Alert, alert! Odpalamy protokół Wojna totalna na czterech frontach jednocześnie. Błagamy, niech ktoś to w końcu zatrzyma, bo my już po prostu nie nadążamy. Saga o Agnieszce Kaczorowskiej właśnie weszła w fazę, której nie wymyśliłby żaden scenarzysta. Myśleliście, że po odpadnięciu z tańca i kartonowej egzekucji ona się schowa? Że ucieknie przed hejtem? Nic bardziej mylnego. Ona właśnie odpaliła wojnę. I to na wszystkich frontach jednocześnie. Front pierwszy. Sąd, czyli bajka mimo porażki. Wczoraj odbyła się wielka rozprawa rozwodowa Kaczorowskiej i Peli. Wszyscy myśleli, że to koniec. A co się stało? Jak donosi Pudelek, oni nie dostali rozwodu. Sąd odroczył sprawę. Ale myślicie, że to zepsuło im humory? Gdzie tam? Zaraz po wyjściu z sądu nasza królowa, zamiast jechać do domu, wsiadła do samochodu swojego kochanka, Łukasza Rogacewicza, tego samego, który czekał na nią pod sądem. I co zrobili? Zaczęli śpiewać do kamery piosenkę. Witajcie w naszej bajce! <laughs> Słyszycie to? Nie dostała rozwodu, mąż jest upokorzony, a ona odjeżdża z kochankiem, śpiewając, że to bajka. To jest poziom bezczelności, który przechodzi ludzkie pojęcie. Front drugi. Wojna Stefa Republika. Patyra atakuje. Myślicie, że to koniec? O nie! W tym samym czasie, na drugim froncie, odzywa się on. Rafał Patyra, ten od seryjnego mordercy małżeństw. I co on teraz twierdzi? Że miał z Kaczorowską związek emocjonalny. Co tu się dzieje? Czy on właśnie sugeruje, że to on był tym innym? To jest po prostu chaos. Front trzeci. Multiversum Rogacewiczów. Atak sojusznika? Ale to nie koniec, bo głos zabrał on, Marcin Rogacewicz, ten dobry, ten od warzywniaka. I co on ujawnił? Że Kaczorowska go zablokowała. Dlaczego? Bo śmiał powiedzieć prawdę o dramie z matką? Ta kobieta pali za sobą wszystkie mosty. I front czwarty. Fani i nowy spektakl Hipokryzja roku. I teraz, proszę Państwa, wisienka na torcie po tym wszystkim, po tej ucieczce z tańca, po płaczu o hejcie, po tym jak mówiła, że chce się schować, Agnieszka Kaczorowska ogłosiła nowy, płatny spektakl ze swoim kochankiem. Co za hipokryzja, co za żenada. Internauci są wzebnieli, piszą, wyczuwam niespójność, a ona, zamiast przeprosić, tłumaczy się z lasu, że ona wcale nie mówiła, że zamyka się w czterech ścianach. To jest, proszę Państwa, majstersztyk.
To jest absolutna, totalna katastrofa wizerunkowa zamieniona w biznesplan. Ona nie ucieka przed hejtem, ona go monetyzuje. Co myślicie o tej wielopoziomowej wojnie? Kto tu jest najbardziej żenujący? Czekamy na wasze opinie. I subskrybujcie, bo my chyba będziemy musieli zatrudnić drugą redakcję, żeby to wszystko ogarnąć.